Za chwilę rozpocznie się baśniowa przygoda. Autor Julian Tuwim. Tytuł Rycerz Krzykalski. Na zamkowym dziedzińcu pojawia się rycerz, co krzyczy hurra! Tak głośno, że aż chorągwie drżą, a gdzieś obok czai się sprytny przeciwnik. Czekają śmiech, przesadzone miny i ważna myśl. Prawdziwa odwaga nie potrzebuje wielkich okrzyków. Warto usiąść wygodnie, włączyć uśmiech i nadstawić uszy. Zaczyna się opowieść. Oto rycerz Krzykalski. Spójrzcie, co za mina. Zdarzyło mu się kiedyś złapać Tatarzyna. Krzyczy hurra! To moja odwaga i męstwo, wróg w niewoli, ja górą odniosłem zwycięstwo. Nieustraszony jestem, więc natarłem zbrojnie. Hurra, hurra! Jam pierwszy śmiałek na tej wojnie. Któż by się mógł porównać z takim bohaterem? Niech tu sam król przyjedzie z największym orderem. Dla mnie wszystkie zaszczyty, dla mnie cześć i chwała. Złapałem Tatarzyna, zdobyłem trzy działa. Więc krzyczą mu, przyprowadź tego Tatarzyna. A Krzykalski, nie mogę, bo mnie za łeb trzyma. Tak kończy się ta zamkowa historia. Okazuje się, że najgłośniej krzyczeć nie znaczy być najdzielniejszym. Odwaga lubi ciszę i pokazuje się w czynach, nie w przechwałkach. Jeśli film się spodobał, można zostawić polubienie i włączyć subskrypcję kanału. Dzięki temu powstaną kolejne bajki. Warto pamiętać, siła to nie tylko miecz i zbroja, to także spryt, życzliwość i szacunek. Najpierw dobrze jest zrobić, dopiero potem opowiadać. A gdy kusi, by wołać hurra, niech najpierw przemówią serce i rozsądek. Można teraz zamknąć oczy i wyobrazić sobie własną przygodę, w której dobro i mądra odwaga zwyciężają. Do usłyszenia w następnej bajce.